Okej.
No longer in your possession.
Dobra, where last? Tu? Okej. Okay. No musiał przeładować ewidentnie, nie? Teczkę. Eee. O! O! Dobra, S? No tu. Oh my god.
Aszka i Twitchka.
Nice.
They must side, they must side, they must side.
Na ping, na ping. Side.
Startuję.
Kurwa, uważaj. Deimos.
Nice.
Nie no, to ma W H ogólnie. Ja nie ten
Ty odpaliłeś nagrywanie?
Hej, niestety wysiadło mi gardło, dlatego zwracam się do was w tej formie. Zbliżają się święta, dlatego Mikołaj Kapa ma dla jednego z was prezent. Do wygrania jak ostatnio będzie gra, którą za młodu zawsze zagrywałem się w święta. Aby mieć szansę na wygraną, musicie subskrybować kanał, zostawić łapkę w górę, napisać komentarz i dołączyć na Discorda, gdzie w najbliższy poniedziałek rozlosuję zwycięzcę. Gra to LEGO Star Wars The Complete Saga. Życzę powodzenia i miłego oglądania.
No wjeżdżać main oknem to takie głupie by było trochę, nie? Siema, ja w rotacji już. Dobra. Spotkanie na szczycie. Dobra, go for ace. Na jednym magazynku. Pięć naboi mam. Ho! Jeden magazynek ace'ik. Pik, pik.
Dobra, dobra robota.
O, dwóch jest na construction za osem.
Chłopa.
No to osy nie ma chyba już. <laughs> Ja pierdolę, wysadzeni zostali. <laughs> Jest, wszedł, wszedł na tacza ktoś i jest!
Jackal debil.
Tylko ceka leci za ceka.
Fiu, fiu, fiu. Zapierdykniemy tego kapkana. To na pewno też będzie kapkanik jakiś. Też mamy kapkanika, tylko byśmy go tak... To jeszcze sobie jeden. Dobra, jeden wybuch. O, bo tu Caveira cały czas była. To jest ty. A tu jest Ela, skupiona jak skurczybyk.
<laughs> Sekundkę później jakby wyszło.
Op four eliminated.
Ej no, team, błagam was, to jest taki syzyf, kurwa.
Bomb location
No
Zręczność
are secure.
co, roz, rozstawiam kamerki i robię hacza, no halo.
chociaż jedną ścianę. No wiem, no ale no nie do ciebie mówię. Jako jedyny to robię.
<laughs> Nice, sniper. Obok mnie!
Aszka wciąż żyje.
Ze Skaja i obok mnie, obok mnie okno.
Aszka, Aszka dead, Aszka dead.
Ej, czekaj, czekaj. Dobra, git, git, git.
Jeden zrepolowany na piątce, a drugi nice.
Op Op four eliminated.
<laughs> Ale świt dojechali.
Na blisko nikt nie gra. Wpadłem haczem dronem.
Dobra. Nie wiem, ktoś dead, nie tu barao, ale ktoś dead.
Four has located a bomb. Get ready to engage. You have been spotted.
Tak to free kill będzie. Zara, taki. <laughs> Dobra, dwa free kille?
Nice. Jak coś, jak chcesz sześćset, to masz na mnie Twitchka.
Nie, co za c... Ciach, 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 ciach. No i kochani, lecimy po cichutku, pomalutku. Nie ma się gdzie śpieszyć, naprawdę. Pomalutku tutaj ładnie odciąga uwagę nasza Twitch. Wszelakich zbędnych.
Friendly, last operator. One op four remaining.
Elegancko.
Op four, last operator standing. Friendly victorious. Hostiles eliminated.
Ale ja jestem głupi jak but to.
Jest tam?
Bridge, bridge, bridge. Ty podeszłeś ziomek.
Na zewnątrz. Na przepale.
Nice.
Victorious.
<laughs>
Ale ładny headshot.
Hostiles eliminated.
Na YouTube'a.
Ulala.
Zapraszam na Discorda.
Wow.
Zapraszam na Discorda jeden versus jeden Rainbow Six Siege.
Tyle, kurwa. To spawn pick, no to fajny spawn.
E, Aruni chyba tu? No tu? Schilował ją dok.
On ich stra... Dobra, zreportujmy go za griefing później.
Nie wiem, czy zdążyliście zauważyć, ale ogólnie bardzo lubię tą mapę. Ła, a tu trzech ich jest. Uż ty mordę, trzeba.
What the?
O, zrobiłem cztery kile. <laughs> No, okej, dobra.
Op four eliminated. Successful.
Szkoda, że go nie zostawili mi. O, kogo ja tu zauważyłem?
You must recover the defuser.
Ajajajajajaj. Czyli co? Czyli mamy, kurczę, kłopot.
<laughs> Jak tam wywaliło w ogóle. <laughs>
Friendly, last operator standing. Op four last operator standing.
Dobra, farcik.
Ten seconds left.
O, ho, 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 jak go wynalazłem, ty, co jest?
Op four eliminated.
Ty, co oni tu postawili? Ty, ja bym tak zrobił taki, taką akcję, że zrobię tak. I w ten sposób. <laughs> I czeka. <laughs> Zaciąga.
Must recover the defuser.
Nie.
Friendly mission successful.
Dobra, jazda. O! No nie mogę w to uwierzyć. Jak on nie padł?
One Op four remaining.
<laughs> Brat, co nic nie widział.
Op four eliminated.
<laughs> Pyk. Pogoniony granatem elegancko. O. Znaleziony. Ty, obok mnie ktoś jest? Tu jest, pa. Pyk. Ktoś za mną stoi i strzela. Co oni zapomnieli, że muszą bronić?
One Op four remaining.
No nie, mój ace zabrany. Oś, Blackbird, tak O P.
Op four neutralized. Mission.
Dobra. No to Mira była. LOL. Dobra, nie, no to ten <laughs> operator jest tak O P.
Op four last stop standing.
Dobra, Essa? A gdzie ona niby jest? Może gdzieś tu? <laughs> Nie no, ziomek.
Op four neutralized.
Gdzie, gdzie do ludzi z takimi rzeczami, no?
Successful.